W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie świeczki zapachowe. Nasze świeczki zapachowe są zapakowane w kartonowe pudełko. Mamy tak, z przodu mamy, że łatwopalne, smak awokado. Z tyłu mamy, że łatwopalne, żeby tutaj ostrzeżenia jakieś gówna. Mamy producenta tych świeczek zapachowych, cena, czyli pięć złotych oraz kod kreskowy. Teraz te nasze świeczki odpakujemy. A nasze świeczki się składają z dwóch kolorów. Trzy o smaku awokado oraz trzy o smaku truskawki. Ciekawostki. Taka oto świeczka można zapalić. Patrz, jaką mam fajną zapalniczkę. Od Gang Albanii, od Rumunii. Świeczki są łatwopalne. Świeczki. To nawet dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że się palą i są łatwopalne. A wady są takie, że skurwysyny nas oszukali. Powinno być sześć tych awokadów, a jest kurwa trzy o smaku truskawki, więc trochę nas w pizdu oszukali. Więc daję ocenę dziewięć na dziesięć.